Dzień dobry, zapraszam Was do wzięcia udziału w warsztatach z asamblażu. Warsztaty mają tytuł Asamblaż – sztuka wyjęta z codzienności. A dlaczego wyjęta z codzienności? Mianowicie dlatego, że asamblaż jest taką formą sztuki, która tworzy przedmioty artystyczne na podstawie elementów znalezionych, jakby towarzyszących nam w zwykłej codzienności. My możemy je w sposób bardzo konkretny kolekcjonować, zbierać, ale też selekcjonować. I sama idea asamblażu właśnie na tym polega, na takim świadomym doborze przedmiotów z naszego życia codziennego i budowaniu z tych konkretnych, gotowych już przedmiotów nowych form artystycznych. Sam asamblaż i samo słowo asamblaż nawet odnosi się do pewnego zbieractwa, gromadzenia, to może być nawet też zbiór pewnych rzeczy. Dlatego jeśli mamy jakiś plan konkretny na wykonanie asamblażu, to możemy posłużyć się metodami właśnie takimi typowo kolekcjonerskimi i zacząć sobie kolekcjonować pewne elementy. Forma asamblażu może być bardzo różna. Ona może być formą bardziej płaską i wtedy widzimy, że na przykład ma ona jakąś formę pewnego zamkniętego dzieła sztuki, w którym są różne obiekty i pojedynczo te fragmenty wyciągnięte są z rzeczywistości, mają swoje konkretne znaczenie, ale złożone razem tworzą zupełnie nową jakość artystyczną i nowe znaczenia. Dlatego podstawowym takim elementem do tworzenia asamblażu jest świadomość tego, że my te znaczenia musimy znać i kojarzyć i na podstawie tych znaczeń budujemy swoją pracę. Więc można by było powiedzieć, że asamblaż jest taką przestrzenną formą kolażu, czyli takich różnych właśnie zestawień formalnych. I te zestawienia mogą ze sobą być różnie powiązane. I tutaj, jeśli chodzi o jakieś materiały i sposoby pracy nad asamblażem, nie ma żadnych ograniczeń. Wszystko należy do twórcy, jeśli chodzi o wszystkie decyzje związane z rodzajem doboru materiałów, czy ze sposobem łączenia, czy chociażby nawet ze skalą tego Z tej pracy artystycznej. Wszystko tutaj zależy od artysty, dlatego trudno tutaj mówić o jakiejś jednej technice pracy, ponieważ każda technika pracy, każdy materiał i każde właściwie sposoby na stworzenie asamblażu są słuszne. Jedyne co to jest istotne to, żeby właśnie w sposób świadomy dobierać te rzeczy i łączyć nowe i tworzyć nowe znaczenia. Sztuka asamblażu już od jakiegoś czasu zagościła na kartach historii sztuki i to dość poważnie, bo i Jean Dubuffet, i Picasso, i Marcel Duchamp używali jej z wielkim powodzeniem. I trzeba przyznać, że ona tak często nie pojawiała się jako przykład formy artystycznej związanej z twórczością artystów jakby w kręgu będących sztuki Art Brut czy outsider art. Chociażby nawet z tego względu, że większość z tych artystów jednak nie miała takiej świadomości tworzenia właśnie akurat asamblażu, ale bardzo wielu z nich tworzyło takie prace artystyczne i tak skonstruowane obiekty artystyczne, że one formalnie bardzo przypominały sztukę związaną z asamblażem. Mianowicie bardzo często artyści związani z Art Brutem, przedstawiciele jakby takiej formy sztuki, w taki jakiś naturalny, kompulsywny sposób tworzyli swoje prace i mieli takie swoje wewnętrzne potrzeby do kolekcjonowania i do zbierania elementów codziennych i wybierania ich, kolekcjonowania w swoich mieszkaniach, w swoich przestrzeniach do życia. Jednym z takich ważnych artystów, głównych właściwie przedstawicieli sztuki Art Brut jest August Walla. August Walla to artysta pochodzący z Austrii, urodzony w 1936, więc tuż przed wojną. Jego życie było dość trudne, tak prywatnie, ale w rezultacie udało mu się jakby przez swoją twórczość i przez jakby mocne powiązanie swojego życia ze własną potrzebą twórczości z powodzeniem stać się bardzo znanym i docenionym twórcą. On na co dzień mieszkał w domu twórczym, a właściwie był to szpital psychiatryczny pod Wiedniem. Obecnie w tym miejscu znajduje się Muzeum Marii Gugging i można jakby zobaczyć twórczość nie tylko tego artysty, ale również innych twórców, którzy mieli okazję tworzyć tam na miejscu i realizować się artystycznie. Myślę, że jest to też bardzo ważne dla poszerzenia swojej wiedzy na temat sztuki Art Brut, aby właśnie zapoznać się ze zbiorami tego muzeum. A wracając do samego artysty, tak jak powiedziałam, on był osobą, która też miała tą taką wewnętrzną potrzebę kolekcjonowania, jakąś potrzebę zbierania jakichś elementów i maniakalnego wykorzystywania wszystkich elementów z życia codziennego do swojej twórczości, która właściwie była trochę przedłużeniem jego życia. August Walla posługiwał się w swojej twórczości bardzo wieloma technikami i tworzył zarówno obrazy, ale nawet jeśli obrazy, to nie tylko na tradycyjnych płótnach, ale również w formie jakiegoś takiego malarstwa naściennego czy jakiegoś graffiti. Bardzo często tworzył instalacje, rzeźby, teksty pisał, rysunki. To wszystko po prostu było takie bardzo dla niego naturalne, automatyczne. Wszystko zapisywał na skrawkach różnych materiałów, które znalazł. I tak też tworzył również swoje asamblaże, które właściwie miały taką formę sklejanych z różnych elementów, takich jak papier, jakieś fragmenty dachówek, fragmenty pomalowanych kamieni, fragmenty pomalowanych skrawków materiałów znalezionych na co dzień. I te wszystkie elementy ze sobą były łączone i budował on z tego jeden obraz, który tak naprawdę miał dwie strony, więc zarówno jakby front, jak i też odwrocie. Dzisiaj odnosząc się do twórczości tego artysty, ale głównie jakby próbując Państwu pokazać, przybliżyć to, jak można w ogóle zabrać się za tworzenie własnego asamblażu, pomyślałam, że takim elementem ciekawym może będzie stworzenie asamblażu w formie przestrzennej z wykorzystaniem tych materiałów, które akurat były w jakimś sposób mi już niepotrzebne, ale jednocześnie mogły też stworzyć jakąś nową funkcję. Więc jest to taka trochę metoda pracy, jaką właśnie August Walla miał, czyli takie maniakalne zbieranie jakichś rzeczy, które naokoło niego były i próba tworzenia z tego jakiegoś nowego obiektu. Ja dzisiaj tutaj przygotowałam kilka takich materiałów. Tutaj zapraszam do zobaczenia też przykładów różnych asamblaży tworzonych przez artystów współczesnych.
Na dzisiejsze warsztaty ja również przygotowałam część takich materiałów, które mogą przydać się nam do stworzenia asamblażu. I tak jak powiedziałam, każdy materiał i każdy element, który sami wybierzecie, będzie dobry, ponieważ właściwie to wy decydujecie o tym, co będzie w tej pracy. Ja wybrałam takie odpady ceramiczne, które powstały w wyniku właśnie stłuczenia niektórych figurek albo porcelany, którą miałam, ale również jakieś dodatki w postaci muszelek i innych elementów. I zamierzam też dokleić jakieś elementy do mojego asamblażu za pomocą po prostu takiej modelarskiej gliny, która sama wysycha po pewnym czasie i modeliny właściwie. I też jeśli na przykład chcecie stworzyć asamblaż, który będzie przestrzenny, to to, co jest najistotniejsze, to trzeba się zastanowić, jak zbudować jego konstrukcję, prawda? I tutaj właściwie trzeba wymyślić jego konstrukcję wewnętrzną i sam sposób mocowania. Ja sposób mocowania wymyśliłam dość w sumie prosty, bo będzie to jakby trzon jednej figurki, tak? W tym przypadku to będzie jakby podstawa, którą zamierzam przetworzyć. I przy użyciu właśnie tej modeliny oraz kleju, takiego szybkiego, który szybko złapie jakieś tam elementy, które będę chciała przykleić, ale również takiego trochę bardziej mocnego, który będzie po prostu na trwałe coś mocował. To zamierzam właśnie w taki sposób mocować elementy do siebie wzajemnie. Ale na przykład jeśli Wy uznacie, że chcecie użyć jeszcze innych materiałów do mocowania, typu na przykład druty, czy sznurki, czy może jakiś inny sposób pewnego kleju, czy masy, która jest wypełniająca, to też wszystko jak najbardziej jest wskazane. Właściwie jeśli chodzi o techniczną stronę wykonania, to tyle. Tutaj myślę, że najistotniejszym jest to, że trzeba mieć jakiś ogólny pomysł na swoją pracę i jakiś taki w miarę luźny szkic. Jeśli nie szkic, który będzie u Was w głowie, to być może już nawet taki szkic, który będzie jakimś złożeniem elementów konkretnie przymierzonych ze sobą.
Teraz już dokleiłam kilka elementów, muszelki, fragmenty innych figurek ceramicznych, ale też pomyślałam, że chciałabym, żeby tutaj tak z tej formy sarenki też organicznie wypływały jakieś takie elementy roślinne i mam tutaj taką właśnie glinę, która świetnie się do tego nadaje. Ona po pewnym czasie zaschnie, więc tu postanowiłam takie elementy też roślinne dodać. I to już będzie taki element rzeźbiarski dodany do całości asamblażu.
Dzieło ukończone. Mamy gotowy asamblaż, wykonany jest właściwie tylko z trzech materiałów, ale Państwo mogą dowolnie łączyć nieskończoną ilość materiałów w bardzo różny sposób. To jest taki prosty, szybki asamblaż, który, jak Państwo widzicie, jest taki przestrzenny, z każdej strony troszeczkę inaczej wygląda. Można by było troszkę bardziej go jeszcze nawarstwiać, ale ja jestem zadowolona z efektu. Mam nadzieję, że Państwo, jak podejmą też próbę artystyczną, to również będą Państwo zadowoleni ze swojej pracy.